Polityka energetyczna, która jest realizowana przez Polskę w myśl też zasady zrównoważonego rozwoju i całej transformacji energetycznej opartej też na bezpieczeństwie dostaw i stabilności dostaw energii, jest i wyzwaniem, i szansą. Z jednej strony wyzwaniem dla branży, która całkowicie zmienia model współpracy z administracją i też model swojego funkcjonowania, oparta dotychczas na wysokoemisyjnych źródłach, musi przede wszystkim korzystać z tych źródeł, które są tanie, ale które się w Polsce dopiero budują. Dlatego ten dialog pomiędzy branżą właśnie budowlaną, a pomiędzy rządem, a pomiędzy innymi branżami jest absolutnie kluczowy, ale jest szansą na obniżenie kosztów, jest szansą na to, byśmy żyli w czystym środowisku i jest szansą na to, byśmy wreszcie mówili o niskich kosztach energii. Jest szansą na to, byśmy proces transformacji energetycznej przeprowadzili w sposób sprawiedliwy. Dzisiaj bez dialogu z branżą tego procesu po prostu nie będzie. Przede wszystkim jako ministerstwo mówimy jednoznacznie o uproszczeniu procedur w zakresie transformacji energetycznej, o uproszczeniu i skróceniu procedur, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii i rolę ich w całej transformacji energetycznej. I wreszcie mówimy o tym, by polskie firmy mogły mocniej inwestować właśnie w transformację energetyczną, czyli poprzez wzmocnienie local contentu, poprzez wzmocnienie udziału polskich firm w całym procesie transformacji energetycznej, nie tylko jeśli chodzi o tutaj wytwarzanie energii, ale też cały proces związany później z jej przesyłem i wykorzystaniem. Myślę, że wsparcie dla branży budowlanej i polskich firm powinno być priorytetem w ogóle dla całego rządu. Każdy kolejny akt prawny, każde kolejne rozporządzenie, każda kolejna ustawa musi w sobie zawierać w swoich zapisach, w swoich założeniach wsparcie local contentu i polskich firm. Taką będzie ustawa, którą w ciągu najbliższych kilku tygodni zaprezentujemy, dotyczącą nowelizacji ustawy o morskich elektrowniach wiatrowych, morskich farmach wiatrowych. Tam chcemy bardzo mocno postawić na local content, bo jest to największy w historii Polski projekt energetyczny. Bez udziału polskich firm, bez udziału polskich firm budowlanych, polskiej branży, stracimy szansę na to, by środki tam zainwestowane pozostały w Polsce i rozbudowały dalej polski przemysł. Dzisiaj mamy jeden z najdłuższych procesów inwestycyjnych w Europie, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii i ich instalowanie, uzgadnianie proceduralne, wdrożenie, przyłączanie. Cały ten proces trwa zbyt długo. Chcemy skrócić go w ramach dwóch ustaw, które procedujemy, o połowę. Uważamy, że do tego jesteśmy gotowi jako administracja rządowa, by te wnioski szybciej przeprowadzać. Jesteśmy do tego gotowi jako samorządy, by szybciej z inwestorami rozmawiać i branża jest do tego gotowa, by się do tego przystosować, więc absolutnie o blisko połowę jesteśmy w stanie skrócić ten czas z kilku lat do dwóch, po prostu dla dobra polskiej energetyki i dla dobra polskiej gospodarki.